Tak. Witam wszystkich na moim kanale Anna Golden Tarot. I tak, kochani, jako że mamy już dzisiaj dziesiąty czerwiec, to pomyślałam, że zrobimy <clears throat> czytanie na czerwiec i lipiec. Oczywiście, jeżeli coś po drodze, nie wiem, na koniec czerwca okaże się, że trzeba będzie y, dopowiedzieć, to zrobię taki dopełniający, mm, <clears throat> dopełniające czytanie na miesiąc lipiec, ale może nie będzie potrzeby. Yy, wszystkie karty mam już gotowe. Yy, długo zastanawiałam się nad tym, którą talię tarota wybrać na dzisiejsze czytanie dla byka. I powiem szczerze, że tyle talii tarota <laughs> chciało mówić, że stwierdziłam, że mm, te, które chcą mówić, zostawię na stole, może będą nam coś dopowiadały. Mamy tutaj po bokach yy, te talie, a główny rozkład yy, jest już przygotowany z talii Ciro Marchettiego. Mam nadzieję, że widać. Piękne karty. I zaczynamy. Pierwszy rząd kart to karty mówiące o rodzinie, domu, o takich sprawach przyziemnych, ale bardzo ważnych. Drugi rozkład. Te karty mówią o yy, pracy, o finansach. Natomiast końcowe trzy karty to są uczucia i nasze emocje. Karta, która jest jeszcze nieodkryta, to takie podsumowanie i dopełnienie do wszystkich dziedzin życia. I tak, jeżeli chodzi o dom i rodzinę, <clears throat> wylosowałam dla nas, mówię dla nas, bo ja też jestem zodiakalnym bykiem, karty, następujące karty. Ósemka buław, sąd i ósemka mieczy. Może ja Wam szybko pokażę, jak w tej talii te karty wyglądają. Ósemka buław, Sąd i karta mieczy. Jeżeli chodzi o finanse i pracę, trójka kielichów, szóstka denarów i, kochani, karta Świat. Świat. Uczucia. Piątka buław. Może trochę niewyraźnie widać następne, jest już dosyć późno w nocy. Następne czytanie zrobię w dzień, będzie lepsze oświetlenie. Po prostu czasowo tak się nie wyrobiłam i mm, dlatego tak późno. Mm, Walet buław i uczucia, ostatnia karta, dwójka, również buławy. Jeżeli chodzi o kartę dopełniającą, to dla byka karta wieży. Kochani, nadchodzą zmiany. Dobrze. I tak, na końcu talii, w odwrocie, mamy kartę gwiazda. I zaczynamy czytanie. Moi drodzy, oczywiście rozkład trudno powiedzieć, że może dotyczyć wszystkich, ale mam tutaj na stole tyle talii kart, że mam nadzieję, że w dopełnieniach później te talie, które chciały mówić, jeżeli coś będzie niejasne bądź nie będziecie mogli tego do siebie jakoś dopasować, to te inne talie dopowiedzą to, co jest akurat dla Was ważne. No bo nie da się tak ogólnie dla wszystkich, nie, żeby karty, jeden rozkład rezonował ze wszystkimi. Ale postaram się zadowolić jak największą liczbę byków, przez, <laughs> przez to, że tyle talii, talii innych chciało jeszcze mówić. Yy, I tak, Jeżeli chodzi o dom i rodzinę, moi drodzy, ja tutaj widzę, że mm, wiele byków yy, po prostu zagmatwało się już w jakichś sytuacjach i nie potrafią z nich wyjść. Są to o tyle trudne sytuacje, bo dotyczą naszych bliskich, dom, rodzina, prawda? Nie chcemy nikogo ranić. Wiele rzeczy zostawiamy dla siebie, wiele spraw jest niedopowiedzianych. To jedna grupa. Inni widzę, że przychodzą tutaj za moment jakieś sprawy urzędowe, sądowe. Bardzo możliwe, że to są sprawy, które już ciągną się bardzo długo. I, ale też nie widzę jeszcze rozwiązania, więc po prostu zaznaczyły się tutaj jako coś, co tak wewnętrznie w Was jest, budzi niepokoje, lęki i <clears throat> te sprawy teraz też jakoś wyjdą na światło dzienne. Po to, żeby za chwilę, tak jak pokazuje tutaj ta karta, wieża, nastąpiło rozwiązanie. To rozwiązanie nie nadchodziło długo. W niektórych sytuacjach Wy sami nie chcieliście yy, czegoś zakończyć w odpowiedni sposób, z różnych względów. I dlatego Wszechświat daje Wam wieżę. Po to, że większość spraw musi się zakończyć, żeby mogło wejść nowe, to nowe, dobre, dobre dla nas. Jeżeli chodzi o sprawy yy, pracy, tutaj jest yy, bardzo ładnie, bardzo obiecująco dla tych, którzy szukają nowej pracy. Jak najbardziej teraz jest dobry czas na to, żeby ją znaleźć i zacząć się starać. Dla tych, którzy chcą otworzyć jakąś firmę, ruszyć z jakimś nowym projektem, to też jest bardzo dobry czas. Karty wręcz zmuszają ta wieża, żeby <clears throat> podjąć kroki, żeby ruszyć, bo macie dane, po prostu to jest czas byka, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, o y, pracę, o y, wszystko to, co przynosi pieniądze, to jest czas byka. Trzeba po prostu ruszyć i brać, bo jest to nam dane. Jeżeli chodzi o uczucia, Aha, jeszcze tutaj nie powiedziałam, tu jeżeli chodzi o pieniądze, na które czekaliście, i to mogą być stricte pieniądze związane z urzędami bądź z jakimiś długami, to te pieniądze teraz czerwiec, lipiec do Was wpłyną. I widzę tu ogromną radość z tego, że w końcu przyszły, bo czekaliście na nie. Jeżeli chodzi o uczucia, to w uczuciach pojawiły mi się same buławy. Widzę tutaj <clears throat> coś, co mm, niektóre byki miały naprawdę, naprawdę niefajnie, ciężko. Yy, jakieś walki, niemożność dogadania się z partnerem. Yy, widzę tutaj próby dogadania się, ale to muszą, wiecie, dobrze chcieć obie strony, prawda? A tutaj yy, nie zawsze tak się udawało. I dlatego też los <laughs> kolejny raz zsyła Wam kartę wieży. Tutaj też muszą przyjść zmiany. I przyjdą. Te zmiany, wieża mówi o zmianach takich mm, bardzo szybkich, niekoniecznie bezbolesnych, ale to są zmiany, które całkowicie oczyszczają, <clears throat> dają nowe mm, mm, takie pole na wszystko, co nowe. Czy jeszcze coś mogę tutaj dodać? Nie, teraz dodają to yy, talię tarota. Weźmiemy jedną do trzech kart z każdej talii tarota i zobaczymy, yy, co chcą nam dopowiedzieć dla wszystkich tych byków, które jeszcze yy, nie są pewne, czy to ich dotyczy, albo dla tych byków, które jeszcze chcą więcej. I co tutaj mamy? <laughs> Kochani, tutaj mamy tak. <clears throat> Ósemkę kielichów, więc nowe. Śmierć, więc nowe zmiany. <laughs> Głupiec, również nowe. Widzicie, wszystko Wam mówi. Zostawiajcie to, co było. Wchodźcie w nowe. Nie bójcie się. Zaczynajcie. Bo tak jakby wszystko Was zmusza ku temu. Już nadszedł czas. Już trzeba się teraz zatroszczyć o siebie i zająć swoimi sprawami, yy, samym sobą. Już te wszystko, co było złe, musi się skończyć. Musi. Trzeba to uciąć, kochani, bo to nas niszczy.
Dalej, następna talia, co chce nam powiedzieć? O, i tutaj mamy wisielec, ósemka pentakli i as mieczy. Ta talia wygląda tak. Wisielec, widzicie? Znalazł sobie taką fajną kryjówkę. Jest mu dobrze. O, i sobie czeka. W tej talii ósemka monet jest taka trochę mm, pełna lęków. Widzicie tutaj, nie wiem czy widzicie, na dole jest wąż bądź żmija. Ta kobieta boi się zrobić krok w przód. I as. As mieczy. Działanie nowe. Kochani, było fajnie. Byliście w takim zawieszeniu. Może jakaś praca niekoniecznie była fajna, ale po prostu y, było jak było. Po prostu było, y, wypłata wpływała, niekoniecznie czy y, to, co robiliście, Was do końca satysfakcjonowało, ale po prostu było i tak sobie trwaliście. Z różnych powodów. Może z tego powodu, że baliście się zrobić ten pierwszy krok. Baliście się zrobić krok przed nieznanym, w nieznane. Ale teraz karty pokazują, że koniec lęków, koniec strachu, po prostu ruszacie do działania. As mieczy. Pięknie. To dla tych, którzy nie wiedzą, czy szukać nowej pracy, zmieniać pracę, boją się. Następna talia kart. O, też praca. No to pięknie. I to tak samo dla tych, którzy chcą, tutaj ósemka, y, też ósemka y, monet, pentakli. Wygląda tak. Tutaj już nie ma lęków. Tu niektórzy po prostu, yy, tak mi się wydaje, że czekali na jakieś wiadomości od kogoś. Może to jest praca po znajomości, bo tutaj widzę ta trójka kielichów, <clears throat> ktoś, kto mógł pomóc, dopomoże.
I jak najbardziej jest praca, praca za bardzo duże pieniądze i nic tylko brać. Po prostu trzeba wyjść i wziąć to, co daje nam los. Piękne karty dla tych, którzy czekają na jakieś wiadomości bądź yy, wiedzą, że może gdzieś ktoś załatwi jakąś pracę. Tak, kochani, ta praca jest dla Was. I widzę tutaj ogromną radość. Następna talia tarota, co nam powie? O, tu w ogóle z innej, zupełnie inne. Tutaj mamy kartę Głupiec, siódemkę denarów i cesarzową. Ja Wam tak pokażę to, yy, postaram się, o, nie wiem, czy to wyjdzie. O, proszę bardzo. Głupiec, cesarzowa i siódemka monet. Kochani, dobre wiadomości dla tych yy, byczyc, <laughs> które czekały na to, może były jakieś problemy, może to nie był ten czas, nie można było zajść w ciążę. Teraz jest informacja, to jest ten czas. To jest ten czas. Może niektóre panie byki już są w ciąży, jeszcze tego nie wiedzą, za chwilę się dowiedzą. Ale głównie to jest właśnie przesłanie dla tych, które czekały, czekały i może już straciły powoli nadzieję, ale jest. Super. Także tutaj mamy bardzo pozytywne wiadomości. Tutaj mamy talię, na której siedzi złoty Budda. Zobaczymy, nie wiem, czy widzicie tego złotego Buddę małego. O, i co tutaj? Dla kogo? Och, tutaj ktoś bardzo, bardzo poraniony. Tutaj te, ta talia tarota chce się skupić na uczuciach. Na, chcę powiedzieć komuś, kto yy, bardzo cierpi, bo okazało się, że, kochani, tutaj najpierw powiem Wam, jakie karty. Eremita. Słabo to widać, słabo. Nie wiem, co mam zrobić, żeby było lepiej. Eremita. Yy, księżyc i piątka kielichów. Kochani, tutaj Tarot mówi, ta talia tarota yy, ze Złotym Buddą, mówi o uczuciach. Mówi o sprawach, które niestety ktoś został albo oszukany, albo nagle dowiedział się, że nie wszystko było tak, jak mu się wydawało, że jest. Tak się, ta karta Księżyc mówi o tym, że ach, wyszły na jaw sprawy, które, o których nie mieliśmy pojęcia. I może być tak, że ktoś został sam i jest mu bardzo źle. Tak? Ta talia mówi o tym, żeby przeczekać ten czas, że to nas, może to nie był ten człowiek dla nas, może trzeba po prostu wszystko przemyśleć. Ten eremita mówi o tym, że teraz jest czas dla nas na taką wewnętrzne yy, yy, uspokojenie się po tym, co nam się przytrafiło, a wyjdzie z tego naprawdę y, wielka mądrość. Mądrość taka wewnętrzna. Y, nasze doświadczenia nauczą nas, żeby zadbać o siebie. Kolejny raz przychodzi wieża. Po tym wszystkim podejmujemy kroki, żeby zmienić, żeby się po prostu nie dać, bo nie można trwać cały czas w jakichś chorych sytuacjach. To wiemy, ja wiem też, że jest bardzo trudno często coś zakończyć. Ale tutaj karty pokazują, że niestety, ale ten koniec przyjdzie. Bądź zmiana. Zmiana dla Was na lepsze. Wyjdziecie z tej historii, te byki wyjdą silniejsze. Będą gotowe na nowe. Następną talię, aha, tu po tej stronie mamy jeszcze jedną. Następna talia, do kogo mówi? Ach, mówi do wszystkich. One wszystkie jakoś podobnie dzisiaj mówią, aż dziwne. To jest celtycka talia yy, tarota. Księżyc, dziewiątka monet i ósemka kielichów. Ech, ten księżyc. Ten księżyc mówi, że... Aha, jeszcze nie pokazałam Wam. Nie wiem, czy widać. Księżyc tu wygląda tak. Dziewiątka monet jest taka. To są moje bardzo wysłużone karty, naładowane wszelką różnoraką energią. I te karty mówią o tym, że jeszcze nie wiemy, Że już za moment wchodzimy w nowy czas, że wszystko da się zmienić. Zostawiamy za sobą to, co nam nie służyło, było toksyczne, zostawiamy i wchodzimy w nowe. To tarot celtycki. Tutaj mamy romantyczny tarot wiktoriański, co on nam powie. Ciekawe, czy będzie mówił o uczuciach. O, o wszystkim, też o wszystkim. Tutaj ten tarot, piękny tarot. Trójka buław, dziesiątka mieczy i królowa kielichów. Kochani, tutaj koniec. Koniec. My już nie chcemy, żeby ktoś nas ranił. My nie chcemy już kłótni, nieporozumień, nie chcemy stresu wokół siebie. My już odwracamy się od tego. Ona już tego nie chce. Ta kobieta się uwolniła. Ona chce, patrzy w przyszłość. To już nie dotyczy nas. Te wszystkie miecze, te wszystkie złe, złe sytuacje, to już jest przeszłość. Wchodzi w nowe. Ona jest gotowa na to. Pięknie, prawda? I mamy jeszcze jednego tarota. Jedna talia. O, szóstka mieczy, dwójka monet i siódemka kielichów. Szóstka mieczy, dwójka monet i siódemka kielichów. Co wy chcecie powiedzieć? Ja czuję to tak, że po prostu ta talia kart daje nam, y, próbuje dodać odwagi, że pokazuje, że tak, było źle, przeminęło, y, wyruszyliśmy w nowe, jesteśmy jeszcze obola-, y, zbolali, obo-, y, te wszystkie mieczy jeszcze może są przy nas i y, nie zapominamy o tym, co było, ale płyniemy dalej, płyniemy w nowe i jesteśmy na to nowe gotowi. Już wiemy, jak możemy, mamy plany, jak możemy nasze marzenia realizować. Coś nam pokazało, coś, ktoś, jakieś wydarzenie, ta wieża i my już wiemy. Nie było łatwo, ale płyniemy naprzód, po nowe. Kochani, Naprawdę bardzo optymistyczne y, karty, jeżeli chodzi o przyszłość. Fakt, że jesteśmy, y, wiele z byków tutaj y, karty pokazują, że przeszły y, wiele, ale to nas nauczyło, to doda nam siły, to da mądrość. My już nie zrobimy tych błędów, jakie tutaj mogliśmy gdzieś po drodze zrobić. Nauczyliśmy się, że my jesteśmy ważni. Tu karty pokazują, że trzeba postawić na siebie. Los nam daje. Czas byka, kochani. Tylko zrobić krok naprzód, nie, nie bać się. A dalej będzie czekała na nas tylko nagroda. Tak, także dziękuję Wam pięknie, że wysłuchaliście mnie do końca. Mam nadzieję, że każdy byk dostał jakąś podpowiedź, informację dla siebie, że jakaś część tego czytania do każdego dotarła. Yy, I proszę o komentarze poniżej filmu. Jeżeli komuś się podobało, proszę o łapki w górę. Yy, możecie też pisać mi, yy, co byście chcieli jeszcze od moich kart usłyszeć. Będzie mi bardzo miło. Yy, I co? Do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam.